Wojciech Gola zdecydował się podzielić swoimi myślami w związku z ostatnim kontrowersyjnym wydarzeniem z udziałem jego ukochanej. Kilka dni temu wybuchła afera, gdy ujawniono, że dziewiętnastoletnia Sophie, partnerka Goli, wcześniej brała udział w transmisjach online dla dorosłych. Były uczestnik programu Łososzor opowiedział o tym, jak jego dziewczyna znalazła się w kontrowersyjnym biznesie. Gola, który zyskał popularność w show biznesie dziesięć lat temu dzięki udziałowi w programie Łososzor, jest również znany z angażowania się w projekt Fame M M A. Jego zaangażowanie w Federację Freak Fightowej przyniosło mu jeszcze większą rozpoznawalność i finansowy sukces. Ostatnio trzydzieści pięć latek często dzielił się romantycznymi chwilami z Sophie na mediach społecznościowych. Jednak ostatnia afera z partnerką przyniosła zamieszanie. Sophie, pochodząca z Ukrainy, została oskarżona o udział w transmisjach dla dorosłych. Choć młoda kobieta przyznała się do swojej przeszłości, zapewnia, że nigdy nie wystąpiła nago. Sprawa wywołała szerokie komentarze w internecie. W wywiadzie do podcastu z Sylwestrem Wardęgą i Boxdelem Gola wyznał, że zdawał sobie sprawę z przeszłości Sophie jeszcze przed rozpoczęciem związku. Przyznał, że obejrzał nagrania i był świadom, że jego partnerka nie pozowała nago. Podczas rozmowy Gola bronił swojej ukochanej, ujawniając, że Sophie na początku nie zdawała sobie sprawy, że transmisje są erotyczne. Podkreślił, że dziewczyna była ubrana na większości nagrań i zaznaczył, że gdyby była całkowicie naga, byłoby to dla niego problematyczne. Odpowiadając na spekulacje o wieku Sophie w czasie nagrywania, Gola stwierdził, że miała ledwo co skończone osiemnaście lat. Gola wyraził również współczucie dla Sophie, która, jak powiedział, została podłamana przez całą sytuację. Zaznaczył jednak, że młoda kobieta jest szczera i grzeczna, dodając, że na Instagramie pojawiają się gorsze rzeczy niż jej przeszłość z kamerkami.